Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na miesiąc grudzień. Zapowiadam, że w dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą lubiały mój horoskop, z tych osób będę zawsze jedną osobę losowała i ta osoba będzie miała ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop. Baran. Jeśli chodzi o barana i początek miesiąca, <clears throat> to jakieś twoje sprawy stoją w miejscu. A co stoi w miejscu, to się cofa. Karty nakazują tobie nie być śpiący, nie być bierny, tylko zacząć po prostu działać. Niektórzy z was będą walczyć z uczuciami, z, decy- z decyzjami, ale jakie byście decyzje nie, podjęł, nie podjęli, te decyzje będą słuszne i te decyzje będą właśnie dotyczyć uczuć, rodziny, miłości i związku. Ten y, miesiąc będzie bardziej właśnie poświęcony rodzinie, związku, miłości. Też widzę, że wiele z Was będzie wyruszać w jakąś podróż y, do jakiejś ukochanej osoby, albo też będziecie mieli właśnie y, gości do domu. I na pewno to będzie właśnie czas świąteczny, noworoczny. Widzę, że bardzo sympatycznie i mile spędzicie w gronie rodzinnym. A kartą miesiąca jest czwórka buław. No to właśnie widzę szczęśliwy związek, szczęśliwy miłość, tak poukładane sprawy uczuciowe i te, te sprawy będą w tym miesiącu dla Was najważniejsze, najistotniejsze i będzie bardzo miło i będzie bardzo sympatycznie. Byk. Jeśli chodzi o byka, to początek miesiąca to los ci da bardzo dużo możliwości, e, takich, w których może ci się właśnie poukładać, możesz załatwić wszystkie swoje e, plany, zrealizować jakieś marzenia i widzę, że będziesz bardzo dojrzale podchodzić do, do tematu, do tych sytuacji. Na pewno te swoje sprawy, widzę, też osiągniesz. I będziesz mógł liczyć właśnie na ojca, na męża, na przełożonego. Będziesz miał wsparcie u mężczyzny. Widzę, widzę u was, że też możecie mieć jakieś procesy, jakieś sprawy sądowe i nie do końca możecie też być zrozumiali. Nie, nie do końca ludzie będą wam wierzyć, nie do końca będą rozumieć was. No i widzę, że koniec roku to niekoniecznie będzie sympatyczny. Możecie dostać właśnie taką jakoś niekoniecznie fajną wiadomość. A kartą miesiąca jest Paź Pucharów. To na pewno dużo was pracy czeka, bardzo dużo. Wiele osób spod tego znaku dziewczyn doczeka się właśnie wyznań miłosnych, oświadczyn i to właśnie widzę, że te oświadczyny będą właśnie w okolicach świąt. Takie przeżyjecie bardzo sympatyczne, romantyczne też chwile. Bliźnięta. Jeśli chodzi o bliźnięta, to początek miesiąca czekają was jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, e, jakieś utarczki słowne, a nawet może dojść w niektórych sytuacjach do rękoczynu. No będziesz strasznie konfliktował. I ja uważam, że też nie powinieneś być taki uparty i zawzięty, bo w dużej mierze to będzie twoja wina, że tak wszystko może się dziać i komplikować. Masz wiele możliwości w życiu i powinieneś tak naprawdę zastanowić się, czego chcesz i po prostu te swoje sprawy, jakieś marzenia re- realizować i dążyć do tego, dlatego że ty swoje sprawy, jakieś cele osiągniesz. Na pewno jakiś zły etap w życiu twoim się kończy i zaczniesz coś od nowa. Od nowa, wiatr w oczy, jak taki młodzieniec, pokonasz jakieś wszystkie swoje problemy. Pod koniec roku, no uważaj, bo mogą być jakieś takie niekonieczne sytuacje znowuż. Możesz też zachorować, możesz się przeziębić, więc na pewno pokonasz swoje problemy zdrowotne, ale będziesz musiał poświęcić się i za-, zainwestować w siebie.
I oczywiście odpocząć. A kartą miesiąca jest szóstka buław. To co niektórzy wyjadą i dla co niektórych spełnienie nierealnych marzeń. Ja uważam, że wiele z Was wejdzie w tym miesiącu właśnie w związek małżeński. No i też czekają Was jakieś wyjazdy, jakieś spotkania rodzinne typu wesela, e, Sylwestra, takie e, przesympatyczne do białego rana. To by było na tyle. Rak. Jeśli chodzi o raka i początek właśnie miesiąca, to możesz mieć po prostu kontakt z jakąś osobą taką dość rozwiązłą, taką niefajną kobietą. No i mogą, mogą zaistnieć jakieś właśnie kłótnie, nieporozumienia i w ogóle wszystko będzie się opierało na jakimś oszustwie. Ktoś może cię właśnie o coś oskarżać i będziesz musiał się zachować właśnie jakąś inteligencją, będą czekały ciebie rozmowy, jakieś wyjaśnienia. Uważaj też na zdrowie, bo może możesz właśnie e, przez te wszystkie sytuacje aż się rozchorować. Na pewno jakieś twoje sprawy się zawalą, coś po prostu się zakończy. E, osoby, które właśnie jeżdżą samochodem, to też zwolnij z gazu, uważaj właśnie, żebyś nie spowodował wypadku. A kartą miesiąca jest kostucha. To czekają Was takie przemiany, transformacje. Na pewno jakiś zły okres się zakończy w, pań, w Waszym życiu i przed Wami nowy, dobry etap. Lew. <clears throat> Jeśli chodzi o lwa i początek miesiąca, to przed Wami będzie nowy właśnie początek. Będziesz musiał, będziesz mógł coś stworzyć, będziesz mógł coś zacząć od początku i będziesz się bardzo obawiał, ale co byś nie zaczynał, będzie to dobre, dlatego że czas jakiś zły w Twoim życiu się zakończy i przed Tobą nowy etap w życiu i ten etap będzie bardzo dojrzały, bar- będzie bardzo owocny. Czekają, czeka Cię też przypływ gotówki, bardzo dobre, sympatyczne wiadomości. No i oczywiście bardzo pozytywne zmiany, jeśli chodzi o pracę, lepsze stanowisko, coś po prostu bardzo fajnego. No i oczywiście jeśli chodzi o święta, o czas świąt, to coś nowego powstanie, jakieś nowe wiadomości bardzo sympatyczne czekają Was w święta. No i na pewno pieniążków Wam nie zabraknie w tym okresie. A kartą miesiąca jest trójka buław. No to też będziecie właśnie myśleć o wyjeździe i co niektórzy właśnie wyjadą w takie jakieś bardzo sympatyczne podróże, takie romantyczne. Panna. Jeśli chodzi o pannę i początek miesiąca, to na pewno czeka Was jakiś wybór partnerski między, między jednym mężczyzną a drugim, między jedną kobietą a drugą. I te wybory będą trafne. I to, co się zacznie, jeśli chodzi o uczucia, o związek w Waszym życiu, bo na pewno właśnie będzie to czas bardzo znaczący dla uczuć, dla miłości. Właśnie początek grudnia. To te związki będą bardzo stabilne, bardzo trwałe. Też będziecie podejmować jakieś decyzje co do waszego wspólnego życia, co do bycia razem. I na pewno do dwóch miesięcy wasze sprawy uczuciowe poukładają się i pójdziecie w jednym kierunku. No, możesz w okolicach świąt, możesz się trochę rozchorować, mogą być jakieś takie zawirowania, ale wszystko się poukłada i pójdzie dobrym torem. Jeśli chodzi o czas świąteczny, koniec roku, to będzie bardzo stabilny, będzie pod znakiem pieniędzy i, i prezentów, także będzie wszystko sympatycznie w okresie świątecznym. A kartą miesiąca jest słońce, więc czas dla rodziny, ciepły, sympatyczny czas dla rodziny, dla uczuć, dla miłości. To by było na tyle, jeśli chodzi o pannę. Waga.
Jeśli chodzi o wagę i początek miesiąca, to możesz mieć właśnie jakieś kłótnie w związku, jakieś nieporozumienia. No i uważam, że niektóre związki uwag, które właśnie e, źle się dzieją, to te związki mogą się zakończyć i to tak bardzo właśnie niefajnie, nieprzyjemnie. Przed wami będzie nowy początek i będziecie się właśnie czuły jakieś takie oszukane, jakieś takie niezr- niespełnione, zranione. Jeśli chodzi o pieniądze, to też pieniążków wam nie zabraknie. Uważam, że w okresie świąt mogą też być nieporozumienia z rodziną, mogą być kłótnie, konflikty i po prostu postanowisz w święta przed Nowym Rokiem coś zakończyć dla własnego dobra. A tak naprawdę to moja rada i karty radzą, żebyś po prostu przeczekał, przemyślał, yy, nie konfliktował, odpuścił, a w ten czas się wszystko yy, zrealizuje i wszystko będzie tak, jak chcesz, tylko po prostu no nie możesz być najmądrzejszy na świecie. Też przys- przysłuchaj się też innym, co mówią i też ktoś inny ma rację. A kartą miesiąca jest siódemka denarów. No właśnie widzę, że jednak jakieś sytuacje, coś się raz na zawsze zakończy w waszym życiu. To by było na tyle, jeśli chodzi o wagę. Skorpion. Jeśli chodzi o skorpiona i początek miesiąca, no to widzę, że będziesz się zastanawiał nad, nad spółką, nad byciem z kimś. W twoim życiu mogą pojawić się dwie kobiety, no i będziesz po prostu wybierał między jedną kobietą a drugą. Też czekają cię jakieś rozmowy. Ja uważam, że też będziesz nad, nad wyborem, nad wyborem po prostu zmiany pracy. Być może będziesz miał jakąś lepszą pracę, którą ci ktoś zaproponuje i po prostu zmienisz tą pracę. Przed wami też jest jakiś, jakiś wyjazd, ale nagle jakby ten wyjazd się może zamknąć, może nie dojść do realizacji. No i na pewno będziesz walczył z uczuciami. Na pewno jakieś związki w twoim życiu się zakończą raz na zawsze. Związki, które właśnie nie wychodziły, które nie były udane. A kartą miesiąca jest ósemka denarów. Także wiele z was zacznie coś od początku.
Strzelec. Jeśli chodzi o strzelca i początek miesiąca, to będziesz trochę martwił się, będziesz przeżywał, nie będziesz pewny w swoje osiągnięcia, to co możesz osiągnąć, ale widzę, że będziesz bardzo skupiony tylko na sobie, na swoich sprawach. I tak naprawdę nie będzie to takie straszne, nie będzie to warte tych twoich takich trosk, przeżywań. Dlatego, że w twoim życiu wszystko się poukłada i będzie dobrze, ale ty będziesz zawsze dramatyzował. Co jeszcze widzę? Na pewno czeka cię przypływ gotówki, jakieś, jakieś datki, jakiś sponsor, który się pojawi. No i też karty mówią, że co stoi w miejscu, to po prostu się cofa, że powinieneś działać i powinieneś osiągnąć swój cel. Na pewno czeka ciebie pod koniec miesiąca, pod koniec roku jakaś sympatyczna podróż. No i oczywiście mi-, miesiąc stabilny, jeśli chodzi o finanse, także pieniążki będą na realizację jakichś twoich planów. A karty, kartą miesiąca jest dziesiątka pucharów. No to rodzina, jakaś, jakieś spotkanie rodzinne, no i takie sympatyczne, miłe chwile z rodziną. Koziorożec. Jeśli chodzi o koziorożca i początek miesiąca, na pewno będzie bardzo umiarkowany, ułożony, będziesz planował i ja widzę, że właśnie e, w drugiej, tak połowie, e, połowie grudnia możesz właśnie gdzieś wyjechać. Będziesz ukrywał jakieś uczucia, jakąś miłość i na pewno jakieś drugo, długotrwałe związki, które w życiu się nie układały, raz na zawsze się zakończą. Jeśli chodzi o czas świąteczny, to karty mówią, co stoi w miejscu, to się cofa, że powinieneś poukładać swoje jakieś plany życiowe, porobić plany i po prostu działać. Czeka cię w okresie świąt, Sylwestra, czeka cię bardzo przyjemny czas spędzenia z rodziną, szczęśliwe chwile, także na pewno Też czekają Cię jakieś spotkania towarzyskie i to będzie bardzo fajne i sympatyczne. A kartą miesiąca jest Król Denarów. To też przypływ gotówki, nawet jakiś sponsor, jakieś dofinansowania, także bez pieniędzy nie zostaniesz i wszystko będzie, wszystko będzie dobrze, wszystko się poukłada. Finanse będą. Wodnik. Jeśli chodzi o wodnika, to widzę, że początek właśnie miesiąca będziesz się zmagał z jakimiś problemami, będziesz bardzo się martwił, przeżywał. Osoby, które właśnie, u których właśnie nie wychodzi w związkach, są problemy, mogą być kłótnie, konflikty, nawet rozstania. Będziesz się bardzo czegoś bał, ale po prostu musisz zawalczyć o swoje sprawy, nie bać się, bo strach przeszkadza, a nie po- pomaga w rozwiązywaniu problemów. Na pewno swoje pro- problemy pokonasz. Widzę, że wiele z Was wejdzie w tym okresie też w jakieś romanse, ukryte miłości. Przed Wami w okolicach świąt, koniec roku, szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina i koniec roku też czeka Was jakiś wyjazd. I widzę właśnie spotkanie w jakiejś dużej grupie ludzi, e, typu Sylwestra, wesela, zabawy, na pewno jakieś spotkanie takie większe. No i też poczynisz jakieś większe zakupy dla domu, dla rodziny. A kartą miesiąca jest wieża. No to też mogą ci się jakieś sprawy pokomplikować, zawalić. Możesz yy, mieć też jakieś niekoniecznie fajne wiadomości. Ryby. Jeśli chodzi o rybę i początek miesiąca, Grudnia też widzę, że dojdzie w Twoim życiu do jakichś właśnie kłótni, nieporozumień, utarczek słownych. No uważaj, że, że nawet mo- może dojść do jakichś rękoczynów. Wie, wiele spraw nie będzie do Ciebie docierać, jakieś informacje nie będą do Ciebie docierać. Niektórzy ludzie mogą Cię kłamać też i oszukiwać. I też karty nakazują Ci, żebyś nie opowiadał o sobie, żeby jakieś sprawy nie były przeciwko Tobie wykorzystane. Ale los da Ci wyjścia z tych jakichś problemów, no i zacznie się Wam układać. Na pewno jakieś sprawy prawne, które będziecie w tym czasie przeprowadzać, one wszystkie wyjdą pomyślnie. Koniec roku czeka Was bardzo ciepły, bardzo sympatyczny. Przy spotkaniach rodzinnych będziesz mógł liczyć na wsparcie mężczyzny sympatycznego, ciepłego. No i oczywiście widzę jakieś większe też spotkania rodzinne. A kartą miesiąca jest walet pucharów. To na pewno e, ktoś do Ciebie przyjedzie, e, osoba bliska Twojemu sercu, albo też wyruszysz w podróż do osoby bliskiej Twojemu sercu. To by było na tyle, moi drodzy. Dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie, no i oczywiście e, zapraszam Was na kolejny odcinek. No i oczywiście życzę Wam szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt. Do usłyszenia.